Witam was bardzo serdecznie, z tej strony kriso i witajcie na moim drugim kanale, na moim nowym kanale, na którym postaram się ogrywać różne gameplaye z gier. To będą naprawdę różnorakie gameplaye z gier, które były dawniej popularne, teraz już są mniej popularne. No i może będą się też bestsellery pojawiały różne, ale to już zresztą zobaczę. Na tym kanale chciałbym rozpocząć przygodę od Rimworlda, ale z czasem będę wprowadzał coraz więcej różnych gier. A więc rozpocznijmy naszą przygodę. Wasza trójka obudziła się z hibernacji na dźwięk syren i rozrywanego metalu. Cudem dostaliście się do kapsuł ratunkowych, zanim statek został rozerwany na strzępy. Jakiś czas później wylądowaliście na tej nieznanej planecie. Podczas gdy dookoła spadają fragmenty postrzępionego statku, zaczynacie planować przetrwanie. Zapomniałem jeszcze wspomnieć, tak słowem wstępu, powiedzieć, że ta seria będzie miała jakieś 20 odcinków, tak coś koło tego. Muszę sobie troszeczkę jeszcze przyciszyć grę, aby mnie było dość dobrze słychać. No i dobra, i zacznijmy. Tutaj widzę, że jest jakaś stal na start. Tu jest dość dużo drewna na start. W dodatku jeszcze myślę, że sobie trochę muzykę przyciszę. I otoczenie. W ten sposób, aby było. Bo nie chcę też, abyście wy słyszeli no po prostu tylko muzykę. Ale aby też mnie było po trochu słychać. Rozejrzymy się po okolicy. W okolicy widzę jakieś tam mawoły, podstawowe zwierzaki, które przerobimy później na jedzenie. Ale cieszę się nawet z tych mawołów właśnie. Tu są podstawowe posiłki. Coś czuję, że gdzieś jakieś robale zaraz wypełzną mi. I te góry może nie są najlepszymi górami. Może to nie jest moje ulubione miejsce do osiedlania się. Bo zawsze w tych górach mam najwięcej problemów. No dobra, no to zaczynamy tutaj. Myślę, że w tej skale rozpocznę i w tej skale zacznę się uzbrajać, abym miał z jednej i z drugiej strony tutaj kolonię. Pozwólmy im używać różnych posiłków, broni, wszystko aby sobie uzbroili na start i abyśmy mogli cokolwiek im zarządzić, aby cokolwiek mogli już robić. Kimi. Ty jesteś tchórzem, łakoma, zazdrosną, no, słabe cechy. Nerwy na wodzy, okej. Może nie najlepiej. Ty nawet spoko jesteś, a więc skoro jesteś rozbijaką, to weź sobie nóż. Wolałem jeszcze raz przeczytać, aby tak na wszelki wypadek się nie przejęzyczyć. Bo tak na pierwszym odcinku, wiecie, trochę przypał. Ty weźmiesz sobie sztucer, a ty weźmiesz pistolecik, jako że wy macie takie po prostu te. Ty założysz sobie spodnie.
Ty już podniosłeś, tak? Podniosłeś. Dobra, to ty założysz spodnie i hełm. A ty nic nie dostaniesz, bo no, ty jesteś nam mniej jakby potrzebny. Ty będziesz walczył wręcz, więc ty nie dostaniesz aż takiej... Nie masz takiej szansy, że cię trafią po prostu, bo ty będziesz zawsze gdzieś tam ze skałami schowany. Tu już widzę, że mam jakieś żelazo na start podstawowe. No dobra, ciekawie. Tutaj mogą mi przyłazić różne robale i tak dalej, ze skał wyłazić, więc z tego nie jestem pocieszony miejsca. Ale zerwijmy sobie pierwsze malinki i w tym miejscu postawmy nasze budowle. No to myślę, że tak, zaczniemy tutaj od takiej naszej kwatery głównej, w której będziemy trzymali po prostu naszą różne stoły do produkcji. O, nasze różne stoły do produkcji, bo zapomniałem słowa po prostu, wypadło mi z głowy. I do tego dostawimy drzwi. Z drugiej strony zaczniemy już stawiać też takie pokoiki, ale one już będą dla naszych kolonistów, aby mieli gdzie spać. Zrobiłem je teraz 8. Są 8 na... No w ten sposób wystarczy, że je będę robił, tak? Tak. Dobrze jest. Tylko się tutaj zastanawiam. Dobra, przedłużę w ten sposób ten pokoik. Ten będzie większy pokoik. Albo nie, bo tu jeszcze musi być przejście. To zrobimy inaczej. To zrobimy struktury, drzwi, cyk, cyk, drzwi, co ja gadam. Dzisiaj jestem jakiś niewyspany chyba. W ten sposób to zrobimy. I tutaj może jakiś jeszcze pokoik się wstawi, a jeśli nie, to po prostu wstawimy tutaj drzwi i tyle. Dobrze, niech nasi koloniści się tym powoli zaczną zajmować. I musimy im przeznaczyć priorytety, co kto ma robić. A więc tak, podstawowy priorytet. Tutaj wszystko usunę sobie na spokojnie. I tak, Kimi, ty będziesz lekarzem. Na pewno będziesz treserem, będziesz tresowała, bo ty jesteś ogólnie naszą najlepszą chyba widzę kolonistką. Ty będziesz przede wszystkim leśniczym i rolnikiem. Ty na pewno, tak? Kto tutaj miał? Ty budujesz i ten, tak, dobra, to ty będziesz budowlańcem i górnikiem. Ty chyba najlepiej strzelasz, no właśnie. To ty będziesz myśliwym.
No i chyba to wystarczy, tak? Póki co, bo tutaj tak. No ty dostaniesz to kowalstwo i tak dalej, póki co nie mamy co robić, więc to dostaniesz. Będziesz na razie nim. Strażnika wezmę jego. Ty będziesz budował i będziesz górniczym. Plus jeszcze wy sprzątacze i nosiciele wszyscy będziecie oprócz niej, bo ona i tak już ma dużo rzeczy na głowie. I ona nie będzie chyba na to czasu już znajdywała. I tak zaczyna się nasza pierwsza seryjka. Dobrze, tu się zastanawiam, jak zrobić jeszcze taką spiżarnię, myślę. Tu z tyłu. No tu w przyszłości będziemy się tam wkopywać w ścianę. Natomiast na start chcę, albo może inaczej to zrobię. Może po prostu postawię tutaj sobie spiżarkę podstawową, czyli cyk, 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 w ten sposób. Ok, tutaj kilka par drzwi, aby mieli z każdej strony wejście. No i może jednak zamiast tego tutaj to zrobimy w ten sposób, aby ta spiżarka na start była zawsze większa, bo i tak wszystko się nam przyda. Potrzebne łóżka dla kolonistów. Tak, to już też widzę. Więc muszę im dać jeszcze polecenie, aby zaczęli rąbać tutaj drewno, które jest w pobliżu. Dam na maksa szybkość, aby po prostu przyspieszyć te pierwsze dni budowy. Tutaj przepraszam, że mieliście taką alaścinkę, bo ja musiałem sprawdzić, czy się wszystko dokładnie nagrywa. I się nagrywa. I teraz tak z dala od drzwi, czyli w ten sposób zrobimy im łóżka. I na razie mogą tylko dostać łóżka, nic więcej. No może podłogę im tylko wstawię jakąś drewnianą, taką najsłabszą, najgorszej jakości. Ale zawsze przecież będą mieli podłogę, nie? W sensie, ona nie jest najgorszej jakości, po prostu ona nie daje nic do piękna, ona po prostu sobie jest. Nie dostają wtedy minusów za to, że jest brzydka w pokoju, bo mają podłogę. I postawię im jeszcze po pochodniach takich, bo nie mam jeszcze elektryczności ani nic. A na start po prostu no mamy dość sporo drewna, zawsze to się to wykorzysta. I co drugi odcinek będziemy, już nie wiem, czy o tym wspominałem, ale co drugi odcinek będziemy zwiększali sobie trudność jakby w kolonii. Tak, dobrze to powiedziałem?
No trudność gry. Na razie mam ustawiony na bardzo łatwy. Po tym jakby odcinku ustawimy już na łatwy. I tak z każdym odcinkiem będę zwiększał, aż dojdziemy po prostu do hardkorowego, takiego wręcz nie do przetrwania. I nie chcę tutaj odlatywać z tej planety, ponieważ da się tutaj to osiągnąć, lecz to jeszcze nie ten moment po prostu jest. To... No nie chcę jeszcze tego robić. Dobrze, tak więc już się nagadałem i skupię się na grze. Rozpocznę tutaj sadzenie roślinek podstawowych, gdyż się to nam przyda. Tutaj dam kukurydzę, bo jak będą zbiory kukurydzy, to naprawdę dużo z tego dostaniemy. Tu ryż. I do tego zrobię pole uprawne jeszcze tutaj, zawsze mniejsze, ale ziemniaki. Bo ryż daje najmniej, ale on najszybciej rośnie. Ziemniaki tak średnio dają, ale i też średnio rosną. Kukurydza bardzo długo rośnie, ale naprawdę bardzo dużo, bardzo duże zbiory daje. Więc wszystko się jakby kalkuluje, dlatego tak to rozplanuję sobie na start. Brakuje nam drewna, widzę również na start. Kimi, ty jesteś bezczynna. Kimi, ty masz bardzo dużo zadań. Ale w takim razie, skoro jesteś bezczynna, to mogłabyś... Tak patrzę, do czego cię mogę przypisać, bo ty w przyszłości będziesz dużo, będziesz bardzo zajęta i nic nie będziesz odpoczywała praktycznie, ale teraz tak nie masz co robić, widzę. Więc póki co dam tobie leśnictwo, bo nie da się ściąć źle drzewa. Ona sobie nic przy tym nie zrobi. W tej grze oczywiście. Ale będzie po prostu bardzo wolno ścinała te drzewa. Ale zawsze tyle samo drewna i tak dalej. Będzie to zawsze na plus. Widzę, że nasz husky nazywa się Violet. Śmiesznie. Nawet ładne imię dla zwierzaka. I można już by nawet go uczyć jakiegoś transportu, aby za nas transportował przedmioty. Ty. Dobra, to wiesz co, to tobie też dam leśnictwo, abyś też sobie wycinał drzewa. Bo widzę, że wszyscy się opieprzacie, jakby nie macie prawie co robić, więc już tak wam na maksa powłączam. Ty będziesz zawsze zajęty tym budowaniem i tak dalej, więc tobie nie chcę zbytnio mieszać w planie.
I w pobliżu mamy gejzer parowy. On się nam bardzo przyda, kiedy zrobimy energię geotermalną. Energia geotermalna jest gdzieś tutaj. Energia geotermalna. Muszę ją znaleźć. Ona kosztowała chyba 3000 punktów, a zawsze o wiele szybciej po prostu i o wiele więcej będziemy zdobywali energii. Bo to będzie energia z jądra Ziemi. Tak się rozglądam, co jeszcze możemy z tej mapy wziąć, bo już większość widzę przetransportowali. Te komponenty sobie wolę zostawić na później, gdyż w przyszłości oczywiście zacznie mi na pewno ich brakować w bardzo dużym stopniu. No ale widzicie, zawsze przeglądając można jakąś stal znaleźć darmową. Te żelazo, o złoto mamy. Złoto jest bardzo drogie, bardzo można je fajnie sprzedać, więc wykopię je. Może trochę go tam będzie. I potrzebne struktury obronne. Już nad tym myślałem i zastanawiałem się, czy po prostu tutaj się nie zabudować. No ale to już chyba w następnym odcinku zajmę się zabudowywaniem. No dobra. To tak, to jakbym tutaj na przykład pociągnął jedną ścianę w ten sposób. Chwila, bo tak się zastanawiam. Zobaczcie. Jakbym tutaj jedną ścianę w przyszłości oczywiście pociągnął i tu bym się zabudował, to bym się odciął tak zupełnie, ale tak mało terenu bym miał, to jakbym tutaj to zrobił, idealnie by mi starczyło, nie? Wtedy bym jeszcze to by tak równo w miarę było, ale co tu ja zrobię? Tu nic nie zbuduję, więc tu bym się na przykład odciął wtedy. I jeszcze tutaj u góry bym sobie odciął się. Dobra. Kimi, ty jesteś bezczynna. Ścięliście całe drzewo, super. A więc tak, daję wam polecenia. Wyrąbcie to. Daję wam produkcję i zacznijcie już budować stół rzeźniczy. Ręczny stół krawiecki, bo się nam przyda na pewno. Podstawowy pierwszy piecyk taki. I czy coś jeszcze można by wstawić? Ten stół do badań wygląda dość przyjaźnie. Ale nie chcę tej kuchni. To wiecie co, to najwyżej bym zrobił w ten sposób, że tutaj stół badawczy bym tu zrobił.
A bo tu jest ten stół rzeźniczy. To kurna, nie wiem jak to zrobić, no. Może tak, stół badawczy tutaj i piec tutaj. Będą mieli dość dużo miejsca, to może nie wygląda zbyt ładnie, bo to jest tak upchnięte, no ale zawsze na start to trzeba jakoś zacząć, nie? Zrobiłbym jeszcze sobie podłogi. Tutaj pociągnął po całej naszej jakby kolonii. Drzwi tutaj na razie nie robię, bo oni się dzięki temu szybciej przemieszczają. Natomiast przydałyby im się na pewno jakieś stoły podstawowe. To stoliki im zawsze z chęcią zrobię, bo nie będą narzekali dzięki temu, że muszą jeść na stojąco, bo będą mieli gdzie zjeść. Teraz zostawię im jakieś lampki. I gość do nas przybył. Możemy z nim sobie pohandlować. On jest, widzę, łucznikiem. Ma 46 lat. Z frakcji Nucja Gucana? Co to jest za frakcja? Nie mam pojęcia. Ale my będziemy niedługo musieli wymyślić nazwę dla naszej frakcji. A więc też już muszę się zacząć powoli nad tym zastanawiać. Stolik nocny wstawiłbym im i już będą mieli takie dość wypasione pokoje na start i będą już mogli odpoczywać. Dobra, potrzebny projekt do badań. To na start rozpocząłbym, myślę, że badania akumulatorów. Myślę, że tak, bo to będą baterie, w których zawsze będzie nam się magazynowało nadmiar energii i jakby nam na przykład wysiadł prąd, że nie działałyby nam na przykład generatory, to zawsze tam będziemy mieli energię. A dość szybko to powinni zbudować. No i tyle. Potrzebne źródło pożywienia. To tak, nie mamy jeszcze do mięsa nic, ale zaraz zrobiłem stół do rzeźnictwa, stół rzeźniczy. Struktury obronne to zaraz się ogarnie, różnorodność rekreacji. W sumie można im już rzeczywiście tutaj dać jakieś kołki do zabawy. Rzut podkową na przykład jakiś. Czy tam jeszcze jakiś pokój. Po prostu do właśnie tej rekreacji, jak oni tutaj mówią. Że oni chcą rekreacji, no to niech mają. Co tutaj im się wstawi? Jakiś rozrywka, stolik do szach. Może to nie jest jakiś najwspanialsze miejsce, gdzie ja bym na przykład też chciał być, no ale no. Czy ktoś mówił, że ta kolonia na start będzie ładnie wyglądała?
W ogóle nie krzesła tutaj, to też robię źle. Tylko tu powinny być taborety. Bezczynni koloniści. Kimi, Kimi, ty jesteś dalej bezczynna. Wiesz co, to możesz już badać na przykład, jeśli ci się tak śpieszy. Jesteś taka bezczynna. Teraz zostawię tutaj drzwi. I zrobię im tutaj podłogi też drewniane płytki. Wypadek kapsuły transportowej. Pierwszy rozbitek. Ciekawe. Jest niezdolna do intelektualnych, czyli nie mogłaby prowadzić badań, niestety, do sztuki i do gotowania. Natomiast byłaby dość dobrym górnikiem. No i od zwierząt mogłaby być, ale tak to już nie widzę innego dla niej zastosowania. No co najwyżej w przyszłości rzemiosło i by nam szyła jakieś ubranka. Nadwrażliwość. Uprzejmość, no ale ona za 5 godzin tak czy siak umrze, a więc musiałbym ją tak polowo uleczyć. Kosmiczna uchodźczyni, czyli ona prawdopodobnie do nas dołączy. Prawdopodobnie będzie chętna do nas dołączyć. Była w dzieciństwie pisarką, ale jakby w dorosłości była pracownikiem fabryki i przez to dostała różne no, minusy do wszystkiego. No nie wiem, bo na razie ta kolonia się rozwija, to chyba nie chcę jej. A więc zdejmę tylko z niej ubrania. Mógłbym na przykład ją uwięzić niby i zawsze ją komuś oddać. Ale nie jestem już taki zły i nie będę w ten sposób się zachowywał. No i nie da rady uratować. No właśnie, już nawet 2 godziny są. No może to był zły pomysł, no ale to się w przyszłości okaże, oczywiście. Wszystko ma swoje skutki w przyszłości. I teraz tak. Tak strasznie mi jest trudno ocenić, gdzie będzie najlepiej się zacząć rozwijać. Ale no na razie mamy takie podstawowe struktury. Żyjemy sobie. I mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał tak naprawdę. Pamiętajcie subskrybować ten kanał, komentować, podeślijcie ten film znajomym. Ja zapraszam na mój główny kanał kriso, na którym nagrywam Fortnite'a i inne takie gierki aktualnie bardzo sławne, popularne. No i co? Do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć i pa pa!